Cześć, witam wszystkich ponownie. Mam na imię Piotrek, na kanale Orention gramy w Rage. Moi drodzy, trochę się doposażyłem tutaj. Może wam pokażę, mam trochę amunicji, tam pocisków, boom. Kupiłem schemat zaawansowanego robota, też mamy kilka. Poczekajcie, gdzie to jest crafting? Tutaj mamy kilka robotów, 6 zaawansowanych, nabojów, boom, 32. I chciałem wykonać tego subquesta Oczyszczona gorzelnia. Użyj drogi przez jaskinię, by dotrzeć do opuszczonej gorzelni. To mam mu jakiś lazur przynieść, czy coś tam. Także podejrzewam, że musimy wyjechać tutaj teraz z podziemnego miasta. Opuszczamy. Tu mam też do rakiet dokupiłem do pojazdu. Tarcz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Aha, i od barmana jeszcze wziąłem zadanie. To jest chyba coś podobnego do tego od sali. Mamy tarczę i mamy to. I teraz co tu mamy? Co to jest w ogóle? To jest minigun. To są chyba rakiety. A to jest jakaś amunicja pulsacyjna, z tego co wiem. No dobra, spróbujmy. Znowu gdzieś tu na dół zejść. Tam już chyba jednego questa wykonywaliśmy, o ile dobrze pamiętam. Zjedźmy zatem tutaj. Daleko nie dojedziemy, widzę. Okej, co tu mam jeszcze? Mam 140 feltrytowych. Właśnie wydałem praktycznie wszystkie pieniądze. Tędy mam iść? Ojej. No co jest? Utknąłem? No to pięknie. No to po prostu cudownie. Nie, przeszedłem, okej. Bardzo ładnie. No i dobra, i tutaj gdzieś do jaskini, tak? Gdzie jest to wejście do jaskini? Czyżby z drugiej strony?
Tam jakiś już jedzie. Nie wiem, no minimapa pokazuje mi tutaj, nie rozumiem tego wszystkiego do końca. Okej, zatrzymajmy się tutaj. Opuśćmy pojazd. No i raptem wszystko się zmieniło na minimapie. W pojeździe wygląda to tak. No chodź, chodź. O, tarczę sobie włączyłeś, cwaniaczek. Jeszcze to przytrzymał? No wypróbujmy tą amunicję w takim razie. O! Sam się wysadził w powietrze? Ciekawa sprawa. Kto tam strzela? No wiecie co, nie mam pojęcia, jak tam wejść. No zobaczmy, zejdźmy tu na dół w takim razie. No i co, to nie tu? Czy tu? Co jest, panowie? Halo? Mogę z kimś zagaić? Ja pierdzielę, nawet nie wiem, czy to jest tutaj. Zapisuj się do wyścigów w mieście, żeby zdobywać certyfikaty rajdowe. Użyj drogi przez jaskinię. Nie wiem, to mi pokazuje zupełnie gdzie indziej.
No. Tędy? Tu nie wejdę. Tu też nie. Znaczy wejdę, ale tu donikąd nie prowadzi. Nie. Co jest? Tutaj? Tak, chyba tu. Znowu jakiś mutant popromienny? Wow. Zapiszemy, zapiszemy, nie ma opcji. Kurczę, nie miał gdzie sobie zrobić tej gorzelni? Tędy? A, tutaj. No ślicznie, pięknie, pięknie. I znalazłem, a co? Nie wiem, czy to się zapisało dla bezpieczeństwa i higieny, zapiszę jeszcze raz. Co tu mamy ciekawego? Co też tu mamy? Co tu miało być? Jacyś mutanci, czy grygaretka? Jeszcze zajrzę tutaj. Puszka farby. Tanie, eleganckie buty. Przetrwać po Apofisie. Stare buty do chodzenia po górach. Na pewno mi się przydadzą. I co dalej?
Proszę. Co tu jeszcze jest? Olej, małe przedmioty, grubaski. No właśnie. Zobaczmy. Co tutaj mamy. 141 grubasków. Proszę bardzo. Weźmy to na razie zamiast snajperki. Też nie jest zła amunicja. Całkiem przyzwoicie bije, że tak powiem. Poza tym mamy tutaj coś podobnego do snajperki. Nic. Nic dla mnie. Ojejku, jak się przestraszyłem. Czyli mutanci. Czyli najlepszy byłby gruby śrut, ale ja jego za wiele nie mam. 14. Gdzie on tam wlazł? Nie podoba mi się to miejsce zupełnie. O, mamo, jak wyskoczył w powietrze. Jedyny problem tego rewolweru jest taki, że ma bardzo małą pojemność bębna. No jak to z rewolwerami bywa, nie? No ale na razie jest skuteczny, a to najważniejsze. I to nawet bardzo skuteczny, powiedziałbym. Mutki się nachlały i skaczą teraz po ścianach. No, chodźcie, chodźcie, chłopcy, czekam na was. Nie bójcie się, wujek ma tylko grubaski. Nie bolą. Kubek i radio. Zwane tutaj małymi przedmiotami. Puszka farby. Wyśmienicie. A tu? A tu nic. Opowieść o dwóch bandytach.
Coś tam jest, ale nie wiem, jak się tam dostać. O, proszę. Aerozol silnikowy, puszka z olejem. Super. I tędy się tam nie dostanę na pewno. Mleko w puszce. Kanister. Dwa kanistry. No. Czarny kubek. Puszka z olejem. Ileż to dobre. To jest zostawione szeptami. Dziwne odgłosy wydaje. To co, musimy zejść na dół niestety. Chyba że dziś przegapiłem jakieś przejście, ale nie sądzę. O, tutaj. No chodź. To było dobre. Kogo oni tu zjedli? Swojego? Jednak przegapiłem przejście. Jakieś wygasłe palenisko. Ale takich przejść to jeszcze nie było w tej grze, żeby po deseczkach. Zapiszę. Dawno tego nie robiłem. Dawno, kilkanaście sekund. Może minut. O, to nie, to był błąd. Jeden nietrafiony. Dwa. <clears throat> Dwa naboje zmarnowane. Gdzie ty jesteś? A, cwany gapa. Wyskoczył. Odskoczył na bok.
<laughs> Chłopcy do bicia. Mutanci zrobili się chłopcami do bicia teraz. Ciekawe, czy ja mogę jeszcze wrócić do tego Mutant Bash TV. Można by było wziąć udział w jeszcze jednym show, zarobić trochę hajsu. To był... Nie wiem, czy to był dobry moment na przeładowanie. No, ale nic się nie stało, naprawdę. Dałem radę. Mogę tu wejść? Ups. Gdzie on jest? Tu jest. Dwa niecelne. Dwa niecelne strzały. Papa. To też. Papa, chłopcy. Może zdążę. Tak, zdążę przeładować. Uuu, to był błąd. No ale fizyka jest fajna tych ciał. Się ładnie zawinęła tą balustradę. Tędy? Nie rzucaj! No! Okej. Całkiem nieźle idzie. Dobrze, że tyle nazbierałem tych grubasków, powiem. Skąd ty tu wylazłeś? Stamtąd? No idź, idź, idź. Tutaj? Wagoniki? Co to było? Jakaś kopalnia? Nie przejdę dookoła. Nie, nie przejdę. To już koniec tunelu. Zawalił się. Zawalony tunel.
Chciałbym nic nie przegapić, a szczególnie tych kart. Chociaż co ja gram w te karty. Opuszczona gorzelnia. Zbierz puste naczynia chemiczne. No mam. Użyj destylatora do napełnienia lazurem pierwszego naczynia. Ale ile tu dobrych rzeczy. O, mutanci widzę sobie te post-ity pozostawiali. Yellow post-it. Gdzie jest ten, kurde, destylator? Tu? Tu. No i? Już? Napełniamy? Gdzie jest jakiś kurek? No ha, a tu. Napełnia się. Lazurem. O! Czemu on tam aż wylądował? Trzeba zrobić przebieżkę, bo chłopcy skaczą. Dwa na dole. Uuu. No dobra. Kurczę, coś tak wkurzyli. O ten lazur? Jeszcze? Ale błąd. Błąd logiczny. No co jest? Chyba już, co? Mogę zabrać naczynko? Użyj destylatora do napełnienia lazurem drugiego naczynia. Oczywiście, jak znam życie, za chwilę znowu przybiegnie ich całe stado. No chodź. I trzeba na nich tu poczekać, nie? Bo po co biegać.
Jeszcze? O ty! No, teraz to żeście mnie panowie podpurżyli troszeczkę. Musiałem aż bandaż użyć. Na zwykłych mutków? Żeby mieć takie... Jeszcze? Więcej was tu nie było? No widzieliście, co to się działo już? Mogę zabrać? Dobra. Zanieś butelki z lazurem Dietrichowi. Tak, domyślam się, że będzie was całe stado. Już jest tak powtarzalne tutaj wszystko, że aż boli. Zaczyna przynudzać troszeczkę Rage. Powiem, że Rage zaczyna troszeczkę przynudzać. Jest jakieś drugie wyjście może? Bo byłoby fajnie. Idę z tej strony. A, już liczyłem, że będzie wyjście na pustkowia. Ale nie, nie tak łatwo. Żadnej karty nie znalazłem. Jakaś karta mutantów czy coś. Porozglądajmy się może. A tu? Nie ma wyjścia na pustkowia? A tu już chyba będzie niedaleko, co? O, butelki jeszcze. Troszkę farby, a tu? Gryzarka do zamków. Miło. Szpaderka nie mogę. Drugiego też nie. Zaraz, ja tu gdzieś przyszedłem stąd. Pośmocie.
Tędy? Kucnąć. Nie, no tu przyszedłem. Dobrze, moi drodzy. Co stanie się dalej, jak znajdę wyjście, którego nie mogę znaleźć, zobaczymy już w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rage. A tymczasem żegnam się z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.